Siemaneczko, ziomeczki, witajcie w odcinku z Rock of Ages. Zagramy sobie dzisiaj misje czasowe. Trzeba jak, najszyb- jak najszybciej dojechać do mety. I są... No, jest na to jakiś tam czas na, jakie, na odpowiednie rzeczy, jakie się dostaje. Ja tutaj sobie trochę pograłem. Tutaj ile plansz się przeszło, tyle jest plansz do zrobienia. Zaraz zagramy sobie nie wiem ile plansz. Może nie tak mało. Może mi się teraz nawet uda pobić swój rekord. Pyk. dwadzieścia sześć. No dobra. I tak pewnie nigdy tej golda nie zrobię. No. To jest ta mapa. Tutaj zrobiłem to na golda już. Bo ja... O nie. Yy, zły guzik kliknąłem. I tutaj będzie... No musicie znać tę mapę, no. Nie, niedawno nagrywałem, w ogóle mam taką fajną kulkę i kuzę. Taka kuza. Jak nie znacie tej mapy, to nie oglądaliście mojej serii. Macie kliknąć na mój odcinek poprzedni. No i zrobiłem ją to, to znowu na golda dwadzieścia osiem kropka osiemdziesiąt cztery. Bo ja parę tych pierwszych map robiłem. Tutaj brąz, to, to... Nie, nie, nie. To jest bardzo trudna mapa. Naprawdę, z taką trudną mapą to ja się jeszcze nie spotkałem. A, i wybrałem tą samą. Dobra. Nie, nieważne. No i co chwilę mi się to myli. Accept. Trochę mi ścina. No ale to jest naprawdę trudna mapa. Jest mapa, na której ja nawet nie mam brązu. To jest już hardcore mapa. Taka dla hardcore'ów. Nie udało się. Ja chcę po prostu na tych niektórych mapach po prostu dojechać do tej mety. Więc wiecie. trzy, dwa, jeden.
No, a więc tak. Przechodzimy dalej. Następna mapa to jest Walachia. I tutaj nawet brązu nie mam. To jest mega trudna mapa. To się tyle męczyłem mapą. Zobaczcie to. No to mam zrobić w czterdzieści jeden sekund. No. To jest po prostu chore. W czterdzieści jeden sekund taką długą mapę zrobić. To jest mega trudne. Tym bardziej, że już mi się kończy czas, a ja jeszcze nie, nie jestem, można powiedzieć, w połowie. Chociaż w połowie jestem, ale w połowie. Już mi się skończył czas, co? O, dostałem brąz. Ciekawe, kto to zrobił w dwadzieścia dwie sekundy. Dobra. Frank, Frankish Empire. To jest trochę prostsze. To się przyznam, że to jest trochę prostsze. Tylko no tutaj nie grałem zbyt długo, więc wyjdzie na to, że i tak to przegram. Ale no wiadomo, no liczą się chęci. Czasami nieważne jest to, że się przegrało albo coś. Najważniejsze jest teraz to, że dojadę do mety. Bo tutaj czasami można nie dojechać do mety tak po prostu. Dobra, nawet bym miał brąz znowu, może prawie srebro. Kolejna mapa. Tu, tutaj już nie grałem w Wiennę. Wienny nie grałem. Jedną mapę, tyle, tyle, tyle czasu poświęciłem na zrobienie golda na tej mapie jednej, którą zaraz zresztą będę pokazywał. A i ta mapa jest stosunkowo długa, ta Wienna. Chociaż kojarzę ją z gry. Chyba. Bo te mapy występują w grze ogólnie. Nie wiem, czy była ta mapa już na odcinku. Wydaje mi się, że nie było tej mapy na odcinku jeszcze. Dobra, dobra, dobra. Na tą mapę ciekawe ile się ma, bo to jest mega długa mapa. To jest ultra długa mapa.
To jest taka mapa, co już widać, ile mi zajmuje. Minutę cztery sekundy. A ile miałem to zrobić? pięćdziesiąt, czterdzieści dwie sekundy, no. To jest już trudne. Tak ja wiem, no. Tutaj. Tyle się z tym męczyłem. Nie chcecie wiedzieć, ile ja się z tym męczyłem. Na Golda. Ja chciałem tę mapę koniecznie zrobić na Golda. Bo zobaczcie to. Może mi się nawet uda. Nie, nie, poczekajcie, ja to zresetuję. I może mi się uda. Będzie krótszy odcinek, bo to będzie ostatnia mapa. Bo tyle zdołałem przejść, jak przechodziłem te mapy sam. I ta mapa jest stosunkowo trudna. Będę szczerym, to jest trudna mapa. Tak, to jest... O, zdążyłem na golda nawet. Dobra, więc... Trzymajcie się. Zostawcie łapki w górę. I do następnego odcinka z tej gry. Gra jest fajna. Więc na razie.